Siema, witajcie bardzo serdecznie. Zagrałem w nową wersję Pet Simulator X, jak to Puzonik tam powiedział. Testujemy sobie ten tryb. Oczywiście link do niego znajdziecie w komentarzu i dostałem na początek już jakiegoś super kota. Gdzie jesteś, kocie? Dobra, lecimy w tę stronę. First go to small box item and put a pet for delivery. Dobra, czyli musimy położyć tutaj peta. Proszę bardzo, z jeden siły to jest Strongman Pet, słuchajcie. No dobra, i co? On sobie tam pójdzie prawdopodobnie. Dobra, idź. O, dostaliśmy 10 energii. Now to go to training area. Dobra, lecimy do obszaru treningowego i zobaczymy tą energię przekształcimy na jakieś super koksiarskie itemy. Zaraz zobaczymy zresztą. Dobra, tutaj mamy, tak? 0,52. Klikamy E. Proszę bardzo, trening. Czyli to taki training simulator połączony z Pet Simulatorem. Nieźle, dobra, dobra. Dawaj. Zrobiłem. Now obtain 100 energii muszę zdobyć. Naprawdę? Naprawdę? To troszkę klik to stop. Jezu, żeby zdobyć 100 energii, to trochę będzie. Czemu tu mam 0,47? Co to jest to? Upgrade multiplayer. Okej, tu jest jakiś group reward. A, tutaj jest jakaś kolejna skrzynka i będziemy mogli otwierać pety. Dajcie znać. Tu są jakieś teleporty z tego, co widzę. Dobra. Otwórzmy skrzynkę. O, proszę bardzo. Next step. Ok, idziemy po jajko nowe, bo zdobyliśmy więcej energii. Otwieramy. Dobra, zobaczmy, co dostaniemy. Pięknie jajko. A, znowu ten basic cat. No panie, ale jego oczy są naprawdę koksiarskie, słuchajcie. Podobają mi się, naprawdę. Dawaj mi tego, proszę. <laughs> Ten kot wygląda nieziemsko. Dobra, teraz możemy have equipped pet. Gdzie? Moje pety. Możemy tutaj cyk. Tylko dwa mogę? Oj, to tylko dwa mogę. A, i potem mogę, czyli ja je trenuję, patrzcie. Ten ma 4,67. Dobra. Dobra, czekajcie. Dodaj te pety, tak. I co teraz? Tokens. Tu są jakieś tokeny. Buy for energy. I co mi te tokeny? Congrats, Euroblox, you finished tutorial. A po co mi te tokeny? Na co są tokeny, słuchajcie? Na co to jest? Ktoś mi wytłumaczy? Co tutaj jest? Jakieś jajko, czy mogę odblokować? Czy my Czemu te koty? Ej, ty miałeś tam robić, mieliście pracować. Halo, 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 halo. Halo, puziany. Dobra, cyk. Okej, dobra, one sobie już tu noszą. Może przerobimy to na... Poczekajcie, tu mamy upgrade'y. Aha, czyli tutaj za te tokeny dostajemy, czyli tokeny możemy kupić za energię. Okej. Dobra, dobra, czyli wiecie co, może chodźmy trochę poćwiczyć. Poćwiczymy, przerobimy sobie to na lepszą energię. Te koty nam tam działają, z tego co widzę. Chodźmy tu i niech leci.
Leci do treningu. Trening cały czyni mistrza, jak to się nazywa. Przerobimy całą energię. I teraz chyba te koty będą nam więcej dzięki temu prawdopodobnie przenosić. Zaraz sprawdzimy. Patrzcie, 12 i 8, 9. Teraz więcej będą przenosić. Kurka, czy da się to jakoś przyspieszyć? Mogę też spróbować buy tokens to upgrade. Buy stronger pets, upgrade your pets. No mogę ulepszać te pety albo sprawdzić swoje szczęście w tych openingach. Kupmy jeszcze jedno jajko za energię i sprawdźmy, może będzie tym razem Basic Dog. Czy Basic Dog jest lepszy, słuchajcie? On ma piątkę. To wiecie co, to i tak mi się opłaca bardziej trenować te koty, które mam. Bo ten Basic Dog jest taki średni. Patrzcie, już mamy 232 energii, więc nabustujmy sobie. Zboostujmy go tak, żeby było jeszcze mocniejsze. Cyk, pyk, trening czyni mistrza. Tururu, zróbmy mocniejsze pety. Proszę bardzo. Dobra, dawaj, dawaj, bo mamy więcej tej energii. Ćwiczmy. Ćwiczmy. Tu jest 27 już teraz. Dobra, i te koty powinny mi tutaj więcej paczek teraz przenosić. Sprawdźmy w ogóle, jakie tu mamy tokeny. Znaczy te upgrade'y, store, sklep. O, tu są limitowane pety, Ultra Luck. Mamy speed, mamy teleport, triple X, mamy double energy za 299. Kurka, nie wiem. Nie wiem, czy jest sens, czy to się opłaca. Patrzcie, 262 już energii mamy. Nieźle, a te tokeny, buy two tokens, ok. Czyli mogę podwajać jakby tę liczbę, tylko że potem ulepszanie tego trzeba 350 tokenów, jak widzicie. To ja mam już clone slots. Co to jest clone slots? Za 30 tysięcy, o panie. Dobra, ćwiczmy. Ćwiczmy na masę. Dzięki temu będą te pety więcej przenosić, nie? I zobaczymy. Dawać mi to. Chyba że będziemy mogli resztę tych jajek odblokować, ale to będzie ciężkie. To będzie więcej energii potrzebujemy, tak? Nie wiemy, ile to kosztuje tak naprawdę. Trochę słabo. Tylko po 6, nawet jak ulepszyłem te koty, to i tak dostaję po 60, czyli one nie mogą mieć więcej. Dziwne trochę, prawda? Bo ile ja dostaję? Po 60. Cały czas po 60. Czyli jakbym... Sprawdźmy, czy jak... Wiecie, jak umieszczę tam psa i zacznę go trenować, weźmy to, usuńmy i zróbmy tak. Tego weźmiemy, usuńmy, weźmy psa. Jestem ciekaw, czy jak wezmę psa, A i tak muszę, słuchajcie, dużo energii wydawać. Okej. Okej, pies, dobra pieseł, będę cię ulepszał. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Ciekawe, potrenujemy. Czy będę w stanie dostawać więcej energii za tego psa? Dobra, trenujmy. Pies tam wytrenuje się, mam nadzieję. Dobra, i sprawdźmy, ile ten pieseł 50 teraz. Pieseł do 50. Jezu, patrzcie, ile ktoś tam nosi tego. Jesus Christ. Dobra, czas się jeszcze bardziej potrenować, wydaje mi się. I będzie dobrze, i będzie dobrze. Jeszcze lecimy na masę z treningiem. Ile pies nosisz teraz? Chyba za mało, słuchajcie. Zobaczymy, może się uda. Kurka, żeby ten pies więcej nosił, to by było spoko. Ile dostaniemy za niego? 59,99. Ten pies ma jakąś przecenę, widzę. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle i do zobaczenia.